Rozjechało ostrość. Dzień dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ustawmy sobie wszystko oczywiście związanego z YouTube'em, jak to zwykle bywa, bo widzę, że coś i z YouTube'em jest chyba problem. Sprawdźmy to. Zaraz się o tym dowiemy, zaraz to sprawdzimy. Nie, powinno być wszystko w porządku, bo widzę, że się ruszyło. Zapij... Aby rozpocząć... Nie, działa. No, co tu się stało? Klucz strumienia, resetuj, kopiuj. Udostępnij, trwa, zakończ transmisję. Oczywiście tylko nie chcę... A gdzie ja mogę edytować? Rozwij menu. Dobra, zobaczę, jak na Twitchu wygląda. Dobra, na Twitchu jest super, wszystko jest w porządku. Powinna być gitara siema. Poleciał pierwszy komunikat o tym, że jesteśmy. Dobra. Cześć Dragomir, co tak wcześnie? Za minutę siedemnasta. Yy, zbliża się nowy rok, zbliżam się nowy ja. A, a. Sprawdźmy, jakie jest opóźnienie w ogóle na YouTubie. O, jest trochę opóźnienia. Dobra, ustawienie, notacja prędkość odtwarzania normalnej, jakość. Um, Okej. Ja mogę to jakoś... Edytuj tytuł i opis. Dobra, super. Mogłem zedytować opis. Mogłem zedytować tytuł. Mhm. Statystyki, stan transmisji na żywo. Cześć Dragomir, witam, witam serdecznie. Ustawienie... Ach, tu jest opcja edycji teraz. Dobra, przesunęli ją po prostu niżej. Dobra, dobra, dobra i wszystko jest jasne. I już yy, będzie login. Co rozumiesz poprzez login? Wybacz, ale dzisiaj mało spałem, bo praktycznie do końca oglądałem The Game Awards. W sensie teoretycznie najlepsze jest to, że ja jednocześnie i pracowałem, bo musiałem dokończyć coś do pracy i na drugim monitorze miałem The Game Awards, więc... Ale i tak siedziałem długo, wstałem, nie wiem, gdzie ja spałem. Nie, no trochę pospałem, bo wstałem później, koło jedenastej chyba. Koło dziesiątej, nie, koło, między dziesiątą a jedenastą wstałem. No ale poszedłem spać o wpół do piątej. Czy będzie po... Znaczy, no teraz nie będzie po, no. <laughs> Teraz gramy w Lies of P, dopiero jest za trzy godziny. Eee...
Więc P O E dopiero będzie za, za trzy godziny. Dobry wieczór, Dark. Witam serdecznie. Ale nie będę streamował dzisiaj P O E. Po pierwsze dlatego, że raczej no wieczorami rzadko kiedy streamuję. Na razie streamuję bardziej popołudniami. Nie wiem, czy to się kiedyś zmieni. Na razie nie. Więc, więc to jest bardziej dla mnie dogodna godzina streamowania. A poza tym, niestety, z najgorszych wieści to dzisiaj wychodzi P O E, w sensie dzisiaj wychodzi patch do P O E z nową postacią druidem. Nie widziałem jeszcze wszystkich materiałów dotyczących druida, ale mniejsza z tym. A ja mam robotę niestety, nie? Ja w sensie muszę, muszę pchnąć jeden projekt, który muszę się zająć w ten weekend i prawdopodobnie dzisiaj w nocy praktycznie będę sobie pewnie oglądał kogoś, jak ktoś sobie gra na drugim monitorze, a na głównym będę pracował, więc nie wiem, czy ruszę w ogóle tego druida. Może spróbuję chociaż sobie liznę go kawałek, żeby zobaczyć, jak się nim gra, ale raczej nie będę spędzał w P O E za dużo czasu, bo no nie, niestety mam inne rzeczy na głowie i muszę, muszę, muszę się nimi zająć, bo mam deadline'y, które mnie gonią. Mm, I muszę się nimi zająć do przyszłego tygodnia, więc ee, mam ważniejsze sprawy. Mam niestety ważniejsze, wa- ważniejsze tematy. E, gierka będzie musiała poczekać. No ale no nic, no trudno, trudno, pogram sobie później. Mm, dziękuję, <laughs> Dragomir, dziękuję. A jeszcze w poniedziałek jest sesja z C M P P, którą muszę przygotować, nie? Więc no, no, ten weekend mam bardziej taki zapracowany. Yy, by the way, z, z, z nowych rzeczy. Cześć Lorelai, witam serdecznie. Z nowych rzeczy, z nowych, starych. Po, yy, przede wszystkim tak. Jak możecie zobaczyć, delikatnie zmieniłem oświetlenie, dlatego że stwierdziłem ostatnio, że... Znaczy, pal licho, że mam bardzo jasno w pokoju i zazwyczaj muszę, mam zapaloną lampę, którą mam tutaj taką, yy, takiego ringa po prawej stronie, mam zapalone du- duże światło. Stwierdziłem, że kurde, no zawsze tak strasznie piska tym światłem i jest strasznie jasno. Yy, dzisiaj zrobiłem taki klimacik bardziej, dajcie znać, czy jest rzeczywiście lepiej. W sensie na pewno nie chciałbym, yy, normalnie gdybym miał samego tego ringa, to mi świecił na pół ryja i miałem tak, że tutaj miałem yy, bladolicę, a tu miałem ciemną stronę księżyca. Yy, więc więc yy, yy, światło ma pewne właściwości, na przykład ma takie właściwości, że się potrafi odbijać. Jeżeli skierujesz lampę na ścianę, to to światło się ładnie odbija. Wydaje mi się, że jest lepiej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze, ale wydaje mi się, że jest lepiej, więc póki co jeszcze mamy te światełka z tyłu, które są właśnie świąteczne, to myślę, że to będzie fajnie działało, a później, później pomyślę i może zajmiemy sobie, zmienimy to sobie w jakiś inny sposób. To jest pierwsza rzecz ze stron, z rzeczy organizacyjnych. Po drugie, na pewno dzisiaj chciałbym sobie trochę z wami też pogadać, przegadać, podyskutować na temat The Game Awardsów, które miały wczoraj miejsce. Oczywiście będziemy grać jednocześnie, tak? To nie jest tak, że będziemy dzisiaj rozmawiali, to nie mamy dzisiaj streama z rozmów, tylko oczywiście gramy w Lies of P i idziemy dalej z fabułką. Początek obstawiam, że to będzie fabułka, dlatego że Dlatego, że nie, nie sprawdziłem w ogóle. A, nie, nie włączyłem konsoli, no super. Nie sprawdziłem w ogóle, co się, co się działo, co było po, po pokonaniu Króla Marionetek, więc będziemy musieli dzisiaj to sprawdzić, gdzie możemy iść dalej, co możemy dalej zrobić. No ale w międzyczasie będę chciał sobie z wami pogadać, co tam wam się podobało na tych Game Awardsach, co się wam nie podobało. Czy wasza gra zdobyła nagrodę, czy nie zdobyła nagrody. I tyle. Z ciekawostek. Pamiętacie, jak rozmawialiśmy o padzie i wtedy stwierdziłem, że moja żona powiedziała, że jak my byliśmy na oddawać tego pada do naprawy, to oni podobno stwierdzili, że to będzie trwało dwa tygodnie. Ja tego nie pamiętam, ale moja żona tak stwierdziła. I co? I wczoraj mi go wysłali. Wczoraj mi go wysłali. Jedna korzyść z takiego pada: jest wyczyszczony, jest czysty. <laughs> Ale nawet jeszcze go nie sprawdziłem i, i, i nie sprawdziłem, jak działają te nowe, te nowe analogi. Na razie będę grał na starym. Na razie będę grał na starym padzie. Ja sobie go sprawdzę prywatnie. Ciekaw jestem, czy będę czuł różnicę w Hollow Knightie i może sobie wrócę kiedyś do niego i zobaczę. No bo rzeczywiście, nie wiem, ja wiem, że zawsze ty się, wy, wy się śmiejecie ze mnie i ja się śmieję sam z siebie, że o, to na pewno wina pada, bo mi się pad zaciął, bo pad dziwnie działa. Nie, kurwa, umieram, bo nie umiem grać. Ale może być sytuacja, w której pad też trochę ma, ma, ma znaczenie, bo jeżeli ja przesuwam gałkę w lewo, a on mi na przykład łapie input na dół, no to wtedy rzeczywiście, rzeczywiście jest to, jest to irytujące. Te analogi, które mam, powinny być trochę lepsze, powinny być bardziej dokładne, więc może będzie lepiej to działało. Zobaczymy, sprawdzę sobie kiedyś w międzyczasie. Z, osta- z ostatnich rzeczy... Z ostatnich rzeczy, yy, póki widzę, że jeszcze nie chcę, nie, nie, nie mogę się jeszcze połączyć remote, yy, remote playem z konsolą, więc jeszcze chwila. Z ostatnich rzeczy. A, a dobra, tak, tak, tak. Jeśli chodzi, jest jeszcze jedna rzecz dla osób, które oglądają nas tylko na, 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 na gierkach, to yy, zacząłem wrzucać od wczoraj, dosłownie poszła dopiero pierwsza rolka, na razie z sesji R P G, druga raczej będzie z Hollow Knighta albo z Lies of P, chociaż szukam jeszcze jednego fragmentu Lies of P, yy, który, który będę mógł użyć, yy, dlatego żeby po prostu trochę też zwiększyć swoje zasięgi, trochę zbudować jakąś taką sieć i, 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 i pokazać się gdzieś. Niestety Twitch, Twitch nie jest najlepszy do pokazywania stream, streamów komukolwiek, bo żeby ktoś zobaczył stream, ktoś nowy, żeby ktoś do nas dzisiaj przyszedł, to on tak naprawdę musi w te trzy godziny, kiedy ja streamuję, on musi odpalić, on musi odpalić Twitcha, wejść na stronę powiedzmy Lies of P i zobaczyć, że jest sobie taki Dorim, który sobie w tym momencie mm, który sobie w tym momencie streamuje i, i warto, warto do niego zajrzeć. Mm, dlatego, e, dlatego po prostu poszerzam swoje zasięgi poprzez robienie, robienie rolek, shortów, TikToków i jak to, jak to, jak, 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 jak to jest nazwane. Więc zapraszam na YouTube'a, gdzie możecie zobaczyć zawsze shorty. Zapraszam na mojego TikToka, na którego zaczynam wrzucać, pomimo tego, że przez nie wiem odkąd jest TikTok, byłem ogromnym przeciwnikiem TikToka, no to niestety, niestety Jest to jeden z najlepszych sposobów marketingowych w dzisiejszym świecie, więc no cóż, mu, mu, muszę się dostosować. Mm, więc jeżeli będziecie chcieli... A, i jeżeli zobaczycie jakiś ciekawy fragment, nawet, słuchajcie, to nie musi być zabawne, ale to może być coś ciekawe, może akurat coś wam wpadło, co by się nadawało na taką rolkę. Słuchajcie, nie krępujcie się, zróbcie shota, ja sobie i tak te shoty potem przeglądam, nawet nie musicie tego nigdzie publikować, możecie mi to zapisać, bo ja staram się zapisywać ciekawe informacje, ciekawe rzeczy, kiedy o czymś mówię i, i, i je zapisuję, ale nie zawsze o tym pamiętam, więc jeżeli rzeczywiście, wiadomo, no to nie, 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 nie musicie teraz wszystkiego rzucać i, i, i zapisywać każdego fragmentu, ale jeżeli akurat, nie wiem, usłyszeliście coś ciekawego i zobaczyliście i mieliście dostęp do klawiatury, albo możecie napisać mi na przykład wiadomość, ej, to było ciekawe, czy coś takiego, to ja sobie zapiszę minuty, bo ja widzę, która to jest minuta nagrania, która to jest minuta streama, sobie później to ściągnę. Yy, więc nawet nie musicie robić shotów, możecie napisać, ej, to było, to było ciekawe. No i ja sobie to będę mógł zapisać, to będę wam bardzo, bardzo wdzięczny za taką pomoc. Za dużo reklam i tej świni, a za mało czasu dla twórców. Z tą świnią to ja za chwilę jeszcze właśnie się wypowiem. Będę, czy będę ogrywał patch do Ekspedycji trzydzieści trzy? Wiesz co, ja jeszcze nie widziałem szczegółów dotyczących tego patcha, dlatego że ja wczoraj siedziałem do czwartej z kawałkiem yy, i poszedłem spać i... I, i znaczy tak, to jest najlepsze, no nie widziałem, jak Ekspedycja dostaje nagrodę gry roku, no niestety, a dzisiaj już nie miałem czasu tego obejrzeć, więc nie wiem, co ten patch wnosi. Oni już zapowiadali wcześniej, że oni walną jakiś patch. Pewnie będę ogrywał i może nawet ogram sobie na streamie. Zobaczymy, zobaczymy. Będę musiał tam sobie przejrzeć tą moją ekipę, co ja tam ostatniego miałem, ale, ale może, może byśmy to, może byśmy sobie gdzieś kiedyś usiedli jako stream dodatkowy i moglibyśmy sobie coś takiego zrobić. Game Awards zostały za Path of Pain, Evertreter. Czy na Kadala w poniedziałek ma spaść sufit? Bo to dalej jest taka opcja. <laughs> I, yy... Muszę sobie zrobić troszkę miejsca, bo widzę, że tak w międzyczasie, zanim jeszcze zaczniemy, w międzyczasie nie mogę zainstalować update'u do, do P O E dwa, więc odinstaluję sobie, zrobię sobie troszkę miejsca w międzyczasie i możemy lecieć dalej. Nowa mapa szkice Verso. Uuu. Uuu. No, to, to może brzmieć ciekawie. I pewnie jakiegoś bossa. Pytanie, czy ten boss będzie trudniejszy od... Czy ten boss... Czy ten boss będzie trudniej... Coś poszło nie tak? No dobra, a... Aha, Marvel Rivals jeszcze się instaluje. Wstrzymaj wszystko. Nie można zainstalować, masz za mało wolnego miejsca. Chryste Panie, ile to będzie? Ile to po... No trzydzieści giga, no ludzie, ja mam tyle miejsca.
O, dobra, ruszyło, dobra, ruszyło, ruszyło. Sufity tu na Ivora, wymyśl coś oryginalnego. Podłoga go zje, nie wiem. Zostanie wciągnięty. E, wiesz co, to nie, nie pisz, nie pisz, sobie zobaczę sam. Może nie pisz, rzeczywiście, nie pisz. Jak już przeszedłeś, jeżeli to, jeżeli to była jakaś tam powiedzmy tajemnica w gierce i nie wiadomo co to było, to, to może nie pisz, to ja sobie, to ja sobie sam to zbadam i, i sprawdzę. Dobra, dobra. Um... Sufity są na Ivora. A właśnie, nie zmieniłem dźwięku. Mam nadzieję, że chłopaków było wczoraj dobrze słychać na sesji. No ale dobra, mniejsza z tym. Eee... Okej, możemy lecieć w takim razie z koksem. Możemy lecieć z koksem. Ja w międzyczasie jeszcze sobie monitor rozjaśnię. Ale słuchajcie, mo może w końcu, dzięki, jest kolejny plus takiego, że ja nie mam aż tak dużego światła w pokoju, może w końcu ja będę więcej widział w tej grze. Bo niestety światło zewnętrzne powoduje, że mniej widział. Chociaż mi się strasznie lampki odbijają z tyłu, no ale... Mniejsza z tym, mniejsza z tym. Dobra. Muszę dopić herbatę i jeszcze mam kawę oczywiście dzisiaj. Dobra, w hotelu mamy do pogadania z kilkoma osobami. O, czekajcie. Gdzie jest Polendina? Gdzie jest Polędwiczka? Chcę ci, chcę ci, chcę ci o czymś powiedzieć, kukiełko Geppetta. Przyjdź do hotelowego ogrodu po drodze na bulwar Elysium. O. O, dobra, idziemy porozmawiać z Sofią. W ogóle z całym, z całym szacunkiem, ale czy wy też macie takie wrażenie, jak patrzycie na Sofię, że ona wygląda, jakby była kobietą w ciąży? Bo ja mam. Mam takie wrażenie, jakby ona była kobietą w ciąży.
Antonia's condition is getting worse.
Uuu.
I knew it would come to this. The petrification disease locks people inside a cage, inside their own bodies. We're all safe, thanks to her sacrifice. But I wish for a miracle to save everyone. Me as well.
Hmm.
The portrait hanging in Geppetto's room. It looks very much like you. I sense something strange. Something like the changes you're going through. The sort of thing you'd read in a fairy tale.
Okej, ciekawe.
Go to Geppetto's room. You should see it for yourself.
Okej, stwierdziła, że coś zmienia się w naszym portrecie. Wiesz co? No nie wiem, nie było powiedziane w grze Radzior, żeby była, żeby była w ciąży.
I'll use my power to help you.
Więc nie sądzę. Nie, nie, nie sądzę. Yy... Dobra, pójdziemy jeszcze... O właśnie. Tu chciałem podejść, porozmawiać ze staruszką. Antonina, nie? Jeżeli dobrze pamiętam. Czy Antonia to jest?
Si vous avez une longue journée, te souviens-tu de moi souffrant? Tu reviendras
Oh, it's you.
Antonia.
Come closer, won't you? When you reach a certain age, it's a comfort to reflect on old memories. That's a portrait of me when I was young. <laughs> I was so feisty, so fearless back then. I loved the world, and the world loved me back. The passion of those days is long gone, but I still dream of those memories.
Dzień dobry, Johnie Lennonie.
I'm curious what your young eyes see. Is there any resemblance between me and that portrait?
Oczywiście, że... Znaczy, czy jest jakieś podobieństwo? Uważam, że nie ma, ale ja powiem, że tak.
No. <laughs> It seems Geppetto even taught you good manners. Yes, those beautiful memories are still vivid in my mind. Time.
Cześć, Skalc.
Time and the memories that fill it are all we have. I hope you're making some good memories of your own. They may be a comfort to you someday.
Oho, ergo szepce. Chciałem powiedzieć, że jedyne co pozostało po niej podobne to warzywa, bo nie, do... Bo na obrazie są warzywa i ona... <laughs> Nie, dobra.
People have no idea so many secrets are buried in Krat.
O Jezu.
Thanks for keeping me company.
O Boże.
What are you curious about?
Przepraszam. Przepraszam. Dobra, nie chcę o niczym porozmawiać, bo już rozmawialiśmy z tobą. E, a Lidoro raczej nic ciekawego nie mam do przekazania. Po, możemy porozmawiać z Geppettem. Wydaje mi się, że Venigni jeszcze chciał nam coś powiedzieć. Słowa zostały już wypowiedziane. No.
At the House of Venigni, even priceless.
Mm, tu mamy nowe przedmioty, ale na razie nic nie będziemy potrzebowali. W sumie niewiele brakuje do poziomu.
Ah, I heard you defeated the King of Puppets.
Mhm.
Amazing. Ah, the puppets appear lost without their leader. They have no purpose, no focus. To think one can have so much control through ergo waves. If we don't determine who or what is causing it, this could all happen again tomorrow. I fear I must call upon you again, my friend. Please gather records of the puppets' ergo waves while you're defeating them.
O co chodzi z tymi? Nie, ja, ja nie rozumiem trochę tego. Nie rozumiem trochę, o co jemu chodzi, o zapisywanie tych fal erga marionetek. W sensie ja mam to urządzenie, ale nie ma żadnej chyba mechaniki dodatkowej w grze. Wydaje mi się, że po prostu to jest fabularnie weź idź, zabijaj marionetki i w końcu odblokujesz kolejną cutscenkę.
I always welcome friends.
Dobra, tu na razie nic nie potrzebujemy. Ręki. Czy ja mogę ulepszyć rękę? Mówiliście, że sznurek. Yy, zmodyfikujmy rękę. Sznurek. Sznurek możemy iść w uniki. Uuu. Pozwala na unik po trafieniu i zostanie nam jeszcze łączenie ataku, czyli przyciągnięcie i... Okej, okej, okej. Co do ogłoszeń T G A, to najbardziej czekam na więcej info od Larian Studios o nowym Divinity zdecydowanie. W sensie u mnie Divinity jest na pierwszym miejscu.
I know my way around a weapon.
U mnie, u mnie, u mnie Divinity jest w stu procentach na pierwszym miejscu i na razie... Znaczy ogólnie z, z, z wiele gier, które, które tutaj pokazali, ma pewien wpływ, wywarło na mnie. Wiecie co, pójdziemy jeszcze, pójdziemy jeszcze tutaj do tych ogrodów. Mieliśmy tu podejść. O właśnie. I za chwilę o nich opowiem. O grach, które mi się podobały.
Welcome, good sir. At last we speak frankly instead of with professional reserve. I have something to confess. Something involving your unique perspective. I am a puppet whose ego has awoken.
Okej.
I don't know exactly why, and we need not dwell on the details. Instead, I wish to dwell on the welfare of Lady Antonia. I adore Lady Antonia. It is a presumptuous feeling for a puppet to have, to be sure.
Okej.
I have no intention of putting myself forward, of course. However, I cannot watch her die. It's too painful. Thus, I need your unique perspective. You exist somewhere between human and puppet.
Okej.
Can a puppet and a human fall in love? Have you ever met a puppet who loves a human?
Spotkałem człowieka kochającego marionetkę. Ale mamy coś takiego.
It exists indeed. An unbelievable love, to be sure, with a wedding ring as its symbol.
<laughs> Jezus, Kalc.
I fear even trying to pursue such a splendid happiness. I have no intention of telling her, of course. It wouldn't be proper to burden someone so frail. If I may be frank, this is better than I dared hope.
Mhm.
Even if you are telling me a sweet lie, I shall savor it. Thank you. It was wise to confide in you.
Okej.
Thank you for granting me that wisdom.
Żelazna ochrona Jiminiego. Ergo szepce ponownie. Słuchajcie, po, po pokonaniu króla marionetek.
No matter what fate brings us, I will serving her is my duty. The very reason I was created. Welcome to Hotel Krat.
Dobra. Mm, to muszę powiedzieć, że dużo fabularnych rzeczy się odblokowuje w tym momencie. Po pokonaniu króla marionetek. No, bardzo dużo fabułki dostajemy. Yy, czy ja mam jakieś owoce przy drzewie? I powiedzcie, czy muzyka nie jest za głośno swoją drogą. Yy, mamy dwa dukatowe owoce. Dobra, na razie chyba nic nie będę z nich brał, więc sobie zostawimy. Yy, idziemy jeszcze do Giepetta, bo pan Giepetto ma... O, koteł! Ciekawe, czy teraz mnie koteł pozwoli się pogłaskać. Uuu. O, wcześniej nie mogliśmy pogłaskać koteła. Wcześniej on na nas yy, tak robił. Nie wiem, jak to się nazywa po kotowemu. <laughs> What the fuck? Oh, damn. Everything can be a dildo if you brave enough, prawda? Nie możesz teraz tego użyć. <laughs> O! Gdzie jest Geppetto? Halo, halo? Tu ma te kukiełki. W ogóle ta kukiełka, ta kukiełka wygląda jak ta, która była na tamtej scenie. Na tamtej scenie, kiedy walczyliśmy z królem marionetem. Nie wtykaj nosa w nie swoje sprawy dokładnie. Nie mam kwarców żadnych. Do czego bijesz z tym ład, Dragomirze? No i najładniejszy utworek. W ogóle swoją drogą ja sobie trochę posłuchałem tej piosenki i ona ma, ona ma ogromne znaczenie w przypadku Lies of P. Do mojego tekstu. Nie wiesz, skąd się wziął ten tekst? To ja zaraz ci powiem. Um, przynajmniej ja tak, i, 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 przynajmniej ja, ja kojarzę z, z, z tego ten tekst. Yy, to jest bardzo fajne znaczenie, ma właśnie to feel, że poczuj i tak dalej w stosunku do, do Pinokia. Ej, nie ma Geppetta?
Nie ma chyba Geppetta. Z kim mieliśmy pogadać? Chyba z wszystkimi już. Zaraz zobaczymy jeszcze. Użyj Stargazera. Teleportuj się. No, w hotelu już nie... Scena? Hmm, co się stało z Geppettem? Porozmawiam jeszcze z Antonią. Zobaczymy, czy ona mi coś jeszcze powie po rozmowie z Polendiną, ale raczej nie.
You have no idea. Thanks for keeping me company.
Nie, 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 nie. Ej, gdzie jest Geppetto? Mama Łyga, gdzie żeś poszedł? Dobra, słuchajcie, wróćmy w takim razie do opery. Ten tekst to ja znowu kojarzę z... Ja ten tekst kojarzę. Mm, z czego? Z Gry o Tron. W sensie, znaczy, no nie, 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 nie został powiedziany on w Grze o Tron, tylko była scena, w której Daenerys jechała na smoku, a smok na plecach miał kolce.